To jest bardzo, bardzo ważne, żeby
Słuchajcie, tutaj jest pszczółka.
wszystkich impulsów i
Pszczółka, która straciła życie.
siatki
Szukam jej.
Ja też ściągam, mówię, te pieczęci, ja jeżeli ktoś nie daje rady wyczyścić się z tych pieczęci, tak, bo to
Tu powinna być. O, jest. To jest pszczółka, która straciła życie.
nie robię tego, mówię,
Śliczna jest. Straciła życie przez spirale. Te spirale, które zaczęłam kupować przeciwko komarom i owadom, okazały się, że one jej nie odstraszają, ale one je po prostu trują. I ja widziałam, w jakich męczarniach ona umierała. Jak się biedna trzęsła cała. Bardzo mi przykro, pszczółko, że takie coś musiałaś u mnie dożyć. Bardzo mi przykro, ale to twoja śmierć nie pójdzie na marne. Dlaczego?
Czujecie się dobrze, ale nie macie tej
Dlatego, bo ja po prostu skończyłam z tym.
sami się obronić,
To widzicie, to jest pszczółka. To jest pszczółka.
inne, tak, dzisiaj wieczorem też będzie live poświęcony Dniu Świat zmarłych, będzie live Seansa, kwiat
To jest pszczółka. Słuchajcie, te spirale musicie wywalić.
no rozwieje wszystkie te
To jest trucizna. Trucizna, ona zabija owady. Ona nie odstrasza. Ona je zabija, a one umierają w męczarniach. Ona się tak trzęsła, słuchajcie, z godziny. Ja nie dobijałam jej. Chyba godzinę się tak męczyła, jak nie dłużej, bo ja ją znalazłam tutaj na swojej posadzce i ona już się trzęsła. Więc ją położyłam na tym zielonym, na tej zielonej lawendzie i ona tak na tej lawendzie umierała. Ale ja was ostrzegam, żebyście wy nie pozwolili na to. Nie pozwólcie, żeby jakiś owad w takich męczarniach odchodził. Co innego, wiesz, trzepnąć, co innego jak cię ugryzie, to jest zupełnie co innego. Ale ona zobaczyła te lawendy, zobaczyła, to jest mięta. Ale kwiaty fajne są i dlatego ja nie ruszam jej, bo kwiaty są fajne i to teraz trzmiel przylatuje. No i jak ja, słuchajcie, przestałam tą spiralę palić. Wywaliłam to oczywiście. Wszystko. O, tu było w takich tych, widzicie? I to jest gorące. Oj! Ajajajajaj. Przykleiło się niestety. To nie pokażę Wam od środka. W tej chwili tutaj się palą normalne świece.
Ale to są wszystko programy, nie się.
Nie, nie uda mi się.
To są właśnie czepione
O! O, widzicie? Teraz się palą świeczki. Normalne świeczki. Zapachowe.
to są też
Zapachowe. I jak tylko włożyłam zapachowe, tamto umyłam, to nagle zaczęły przylatywać trzmiele. Już były dwa.
będziecie robić.
Nagrałam je.
Ja mówię, podaję swój przykład.
O, tak wygląda ta lawenda.
Przyjechałem z Austrii bez niczego i słuchajcie, spaliłem całą przeszłość i zabrałem się, nie szukałem żadnej pracy, zajęcia, nic.
No zobaczymy, jak to będzie dalej, tak? Szałwia.
Zabrałem się za naprawę
No nic, słuchajcie, zobaczymy. W każdym razie jest postęp, a tutaj pszczółka, która straciła życie po to,
zabezpieczenia, nie jeździłem, dałem trochę pieniędzy na to, ale powiem wam, że od razu
żebym ja zrozumiała, że to zabija takie małe owady. Ale w jakich męczarniach, słuchajcie, to jest najgorsze. Ona w takich męczarniach umierała.
określoną różne rzeczy robię
Leży sobie tutaj już teraz spokojnie, a jutro ja ją pochowam.
i na przykład, kolejną sprawą, słuchajcie, jeśli chodzi o to, że musicie ustalić, w jakim roku
Pa, pszczółko. No, dziękuję Ci, że pokazałaś mi.
to jest też dość łatwe, bo to jest teraz sobie szóstkę dodajecie do swojej
Bardzo dziękuję. No jak może być tak, żeby owad tak w takich męczarniach odchodził?
liczby, tak?
To jest coś strasznego.
Która wam wyjdzie,
Widzicie, tak leży sobie pszczółeczka.
do szóstki dodajecie i musicie sprawdzić, jaki to jest rok chronologiczny, tak?
O.
No bo też mówię, bardzo ciężko jest, jeżeli rok nam sprawy rodzinne, rodziną się zajmujecie, to jest dla porządku, tak?
Może to jest osa, nie wiem. Ale pracowity owad. Pracowity owad.
Jeżeli budowałem swoje przyszłości, budowanie, rozwój duchowy i materialny, no to jest ale mówię, każdy rok ma jakiś ten przedział i
I sobie leży, słuchajcie, tu wśród lawendy, do której przyleciało.